Kendra Shortnight, this is ho. I dziś nagrywam, jak skaczę przez takie oto przeszkody. I y, słuchajcie, Q and A powinno pojawić się w sobotę albo niedzielę, bądź dzisiaj jeszcze, czyli w piątek. Bo mam to nagrane, odpowiedziane na pytania, tylko nie chce mi się tego wrzucić. Dobra, pierwsza przy... no to i tyle. Pierwsza przeszkoda jest to krzyżak. Dobrze. Druga przeszkoda to jest stacjonata. Dobrze. <clears throat> Trzecią przeszkodą jest podwyższona stacjonata. Dobrze. Czwartą przeszkodą jest okser. A, i mam jeszcze informację. Na koniec odcinka będzie taki mały, taka mała niespodzianeczka. Z czymś związana. Dobrze. Piątą przeszkodą, piątą i ostatnią przeszkodą jest, przynajmniej moją, jest taki oto okser. Trochę się boję go skakać, ponieważ nie skaczę go często. Ale dobrze, spróbujmy. Dobrze. I to by było na tyle. Teraz ta niespodzianka. Dobrze, a ta niespodzianka to to, że będę skakała z moim psem. Kalą. Nazywa się Kala i jest rasy kundel. Chodź. Bardzo skoczny pies z niej. Dobra, podwyższamy. Czekajcie moment. Dobrze, teraz będziemy skakać przez okser.
Hop. Bardzo dobrze jej to idzie. Dobra. To, to by było na tyle. Cześć!